Siemanko, nie odpuszczam tak łatwo mojej zagadki. Mamy tutaj płytę od sterownika bramy, którą analizuję. Mamy podpięty analizator stanów logicznych pod pamięć. Zauważyłem, że przy każdym kliknięciu jest zmiana w pamięci. Próbuję to rozszyfrować. Kodowanie jak najbardziej jest zmienne. Wynika to z odczytów y, wielu plików i analizy, i analizy, ale zmieniają się tylko niektóre bity. Próbuję ustalić tak jakby algorytm tego. Malinka generuje mi stałokodowe impulsy poprzez pin, bez żadnych modułów. A ja staram się zobaczyć, co jest zapisywane w tej pamięci. Yy, tutaj mamy jakby polecenie zapisu, dane. Jak możecie zauważyć, jest start, adres, data, znowu start, adres, data, stop. I tak wygląda ciąg, gdy jest jedno naciśnięcie przycisku na pilocie. I teraz nadając stałokodowy sygnał, porównuję dane. Ale zobaczcie, teraz leci sobie yy, linia czasu, trochę zwolnimy. No i tutaj wyślijmy jakby komendę, ale z innego, yy, z innego odczytu w ogóle. Klikamy, leci sobie sygnał, ale tu się nie pojawia. No to dobra, atakujemy za pomocą Raspberry Pi, analizatora stanów logicznych i napisanego prostego skryptu. Atakujemy tą pamięć i zobaczymy, czy w końcu się uda. Na razie dane sobie lecą. Zostawię to tak na trochę, no i poczekam na jakieś wyniki. O, poszło. Ha, ha, ha! Elegancko. Poszło znowu. Dobra, ogarnąłem to. Dobra, tak wyglądają ataki. Wysyła komendę, pamięć zapisuje. Tutaj mamy widmo tego. Na razie ani drgnie, ale zaraz się podda.
Wcale nie trzeba flipera do fajnej zabawy. Nawet modułów nie trzeba bardzo. Dobra, niech to sobie walczy, a ja potem podepnę jeszcze ten moduł C C jedenaście zero jeden do maliny i na dwa będę atakował. O, poszło. O, poszło. Dobra.